Cześć, witam wszystkich na moim kanale w środę, takim już późnym popołudniem, wieczorem można powiedzieć, bo jest chyba około siódmej. Dawno nie było po pogodzie, więc jest tak. Taka opadająca mgła. Widać mokro. Jakaż to jest niespodzianka. Nagrywam dzisiaj film i przez tydzień ogólnie filmów nie będzie, jeżeli będą to jakieś y, dziwne filmy, y, bo y, muszę jechać jutro do Polski na pogrzeb. Y, więc teraz nagram wam coś ze zwierzaków. Y, no a pójdźmy do królików. Tutaj mam naszykowane y, warzywka, owoce i robale dla przepiórek. To jak je zapodam, to sobie obejrzymy przepiórki. Baranka, ładny klamot, pięciomiesięczna samica. Jeszcze troszeczkę do jesieni, do września ją podtrzymamy i wtedy będzie dopuszczona. Rudy samotny pewnie chciałby sobie puknąć, ale tym razem nic z tego. E, odsadziłem maluchy. Nie pamiętam dokładnie, przedwczoraj chyba. E, cała siódemka jest na razie w tej klatce. Biała jest zamówiona. E, I ile tutaj jest? Trzy samce. Te trzy samce raczej sobie zostawię. Będzie żółty i y, dwa czarne. Samice sprzedam, samce zostawię do uboju. Prawdopodobnie. Chociaż tego tutaj, takiego Madagaskara, to trochę szkoda. No ale zobaczymy. Za dwa tygodnie biała powinna się okocić, bo już była pokryta. I oby z sukcesem. I dam jej wtedy spokój do jesieni. Eee, zobaczymy, czy i jeżeli coś się urodzi, to raczej zostawię sobie jakąś małą mieszankę od niej. No i zobaczymy, czy wtedy też tak wiele czarnych będzie się rodziło. E, dobra, chwilę cięcia. Ja tutaj podam ptakom robaki i zieleninę i za chwilę się widzimy ponownie. Dobra, robale podane. I tak to się prezentuje. Tu już prawie wyjedzone. Tutaj też musiałem się śpieszyć, żeby w ogóle wam pokazać. Bo warzywko będzie zjedzone i jabłko i tego, ale y, robale zawsze mają największe branie.
To za chwilę będzie wszystko zbierane. I tutaj koguty też grzebią, zbierają sobie robactwo. I to będzie wszystko ładnie, elegancko przetrzepane. Podłoże jest wysypane ziemią okrzemkową i suchą dezynfekcją. Tak więc yy, dobrze to zrobić taką, jak te robaki się obkulają ziemią okrzemkowe i zostaną zjedzone. I automatycznie, jeżeli coś się działo, to yy, ptaki będą odrobaczone. Tutaj Chińczyki, oby mi żaden nie uciekł. Dobra. Tu mam trzy Italiany, jednego mandżurskiego koguta, Feniksa. Zobaczymy, co z tych, co z tej krzyżówki wyjdzie, czy, czy kurczaki potem będą większe, czy nie. Ogólnie jestem za tym, żeby te, te Italian, które mam z Yorkshire, żeby wszystkie ubić. One niosą jajka jak półtorej jajka od przepiórki chińskiej może. I no i tyle, i same nie są zbyt, zbyt duże. Ja mam kurczaki większe niż, niż one są w tym momencie. Tutaj jest parka Bob White'ów, Snowflake. I teraz ja mam pięć jajek od tych Snowflake'ów. I się zastanawiam, czy może ktoś z moich widzów, jeżeli jest z Kujawsko-Pomorskiego, gdzieś tam z okolic Bydgoszczy, to ja może bym podrzucił te pięć jajek. I ewentualnie tutaj od tych przepiórek. One też są w rozmiarze jumbo. Tu jest linia, jeżeli chodzi o genetykę E B, Extended Brown. Jest tutaj rozetka Tibetany. I tutaj mam kilka jajek, a nie chcę ich teraz wkładać do inkubatora, bo w inkubatorze będę miał też celadony i one mi się z celadonami pomylą, bo mam też celadony, które są rozetami i Tibetanami. Więc y, można pomyśleć, ale to szybko muszę, y, muszę wiedzieć, y, bo będę musiał sobie po prostu przebukować bagaż, żeby te jajka zabrać. Także nie wiem, może dziesięć tych, tych bym miał razem. O, może dziesięć miałbym tych i e, e, no i pięć tych Bob White'ów, Snowflake. I chyba jeszcze kilka Chińczyków leży, jakby ktoś chciał. To dawać znać w komentarzach, proszę. Może hodowla Kujawy.
No i tak to się prezentuje. Dobra, zabiorę Was do domu. Zobaczymy, co się dzieje u zwierząt w domu i, yy, i tyle. Szybko zajrzymy sobie do egzotyki. Tutaj parka yy, tych nowszych mozaik z zewnątrz ma pięć jajek. Tutaj moja wcześniejsza samiczka miała dzisiaj trzy. Harlekinka nie wiem, czy coś zniosła. O, ma lepszą ostrość. E, ona dostała samca i dosłownie na drugi dzień zaczęła budować gniazdo. <laughs> I dobrze. <clears throat> Mam tutaj e, będą trzy lęgi w miarę y, krótkim czasie, więc będzie łatwiej odchowywać pisklaki. E, biały samiec wrócił tutaj do tej papuszki, bo nowy samiec padł. I tutaj ta parka ma mm, trzy jajka. I dzisiaj tutaj u tej parki wykluła się pierwsza papuszka, ale mm, zdechła. Więc y, można powiedzieć, że lęgi papug, papug się zaczęły, ale nic z nich jak na razie nie ma. E, sam to moje pierwsze papugi, więc mm, nie ma spiny. E, swoją drogą w ostatnich dniach mm, bardzo pomaga mi tutaj Szymon. E, I z tego miejsca go pozdrawiam i dziękuję za całą pomoc e, w hodowli papug. Szymon ma bardzo dużą wiedzę, ale e, nie chce nagrywać filmów. Może, może da się namówić. E, Na pewno byłoby to coś fajnego. Kanał z dużą wiedzą na temat papużek falistych. <clears throat> Dobra, skoczymy teraz do góry szybko. Będzie koniec. No i tutaj trzynaście y, przepiórów wirginijskich. Y, Te dwa najciemniejsze y, mówiłem, że padły. Reszta na razie się trzyma, wszystko jest dobrze, ale w ubiegłym roku też miałem tak, że trzy mi padły z dnia na dzień, takie dwumiesięczne. O, więc jakoś wiecie, nie napalam się na jakieś wielkie sukcesy z nimi. No ale może nie będzie źle. Hmm. Ciekawi mnie, jak wybarwią się te czerwone, bo one wyglądają jak jakieś, nie wiem, krzyżówki, a nie czyste czerwone. No i no i tyle. I nawet się nie będę tym przejmował chyba, że to będą jakieś mieszanki. W inkubatorze mam chyba czternaście czy piętnaście jajek od moich, które tam, wiecie, razem biegały w grupie jakiś czas.
Więc też na pewno jakieś miksy wyjdą, o ile w ogóle coś wyjdzie, bo jest sześć dni, teraz je prześwietlę i będę wkładał resztę jajek. No, zbierało mi się ich trochę. Będę wrzucał czterdzieści faraona, dwadzieścia pięć chyba celadona, trzydzieści pięć białych udało się nazbierać i dwanaście żółtych. Brązowych nie wrzucam ze względu na to, że, że będą celadony, a celadony też mam, wiecie, Extended Brown, Tibetany i rozety, więc mogą mi się bardzo łatwo pomylić. Dobra, tym akcentem zakończę dzisiejszy film. Może z Polski uda mi się coś ponagrywać. To zobaczymy. No i tak, i z tego miejsca pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, moich widzów, szczególnie tych, którzy udzielają się na kanale w komentarzach. Bo wiecie, komentarze najmocniej budują nasze kanały. Suby to tylko łachcą nasze ego i, i tyle. I szczególnie pozdrawiam, jak już wcześniej mówiłem, Szymona, ale również Kacpra, Adama i Rafała. To są cztery osoby, z którymi mam często kontakt, czy to na WhatsAppie, czy na Facebooku. <clears throat> No i, i fajnie, że, że mamy tam jakiś kontakt. Dobra, spoko. To jeszcze raz wszystkim dziękuję, pozdrawiam i cześć.